Siemanko, siemanko, witam na początku kolejnego odcinka. Jesteśmy aktualnie samotni, robimy sobie masę kilofów, kopujemy się w dół, okej, dokopujemy się już powoli do levela 9, na którym mam zamiar kopać. Będziemy sobie kopać przez następujące, nie wiem, 30-40 minut, zobaczymy. Jeżeli będzie coś ciekawego, będę was informował, będę się kopał prosto, a po prostu zobaczymy, jak będzie jakieś diamenciki, będę sobie wam je podrzucał. Więc dobra, nie będę pierdzielił, tylko po prostu kopiemy. Także pierwsze diamenciki, już wam mówię, po 9 minutach kopania, tunel jest troszkę, troszkę długi, no ale nie jest tak źle. Zobaczymy, ile jest. 1 i 2 i będzie 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dziękuję bardzo. Ale łatwy jest ten Minecraft po minucie kopania. Kolejne diamenciki, które z przyjemnością wykopię i czy jest ich znowu 8. Ja już wiem, ale wam zrobię niespodziankę. Tutaj był redstone, który sobie wykopałem. Niby cave'ik normalny, mamy lapis lazuli, mamy jeziorko lawy, niby nic szczególnego, ale jeżeli pójdziemy sobie w drugą stronę, zobaczymy coś pięknego, czyli ten niebieski brylant. 1. 2. Nie minęło nawet 5 minut, a tutaj za żelazkiem chował się diamencik, który z przyjemnością teraz wykopię, by było ich jak najwięcej. 2, 3, 4 i 5 diamencików. Oto kolejne diamenciki, zobaczmy, ile ich będzie. Chyba 4, tak, 4 diamenciki oraz żelazo. Czyli po 14 minutach kopania mamy 27 diamentów. Myślę, że jest to dosyć dobry wynik. Czy ja muszę więcej komentować? Czy ja muszę coś komentować? Czy ja muszę coś komentować? Diamenciki? Dziękuję bardzo. Znalazłem kolejne diamenciki, których znowu jest tak dużo. Proszę bardzo, kolejny Mystery Box z Deep Webu. Diamenty, kto by się spodziewał. Szkoda gadać, szkoda szczępić ryja. Ja już się nawet nie cieszę z tych diamentów. Bing bong, bing bong. Znowu 8? Nie, tym razem chyba 6. Także końcowy rezultat. Mamy takie oto rzeczy. 47 diamentów plus 3 diamenciki w kilofie, 3 emeraldziki. Teraz najgorsza, czyli trzeba wrócić do bazy. Kopałem się, w sumie wyszło około troszkę ponad godzinę. No ale tak to jest, jak się człowiek zakopie, wiecie jak to jest. Trzeba uważać na takie sytuacje. No tak, minęło trochę czasu, jesteśmy po odcinku Denego, na który was serdecznie, ale to bardzo serdecznie zapraszam. Co nie, Deeny, zapraszasz na ten odcinek, czy nie zapraszasz na ten odcinek?
Bardzo serdecznie zapraszam.
No i troszkę się pozmieniało i myślę, że na początku możemy tutaj pokazać, jak wygląda mój dom. Mój domek jest akurat ładniejszy od twojego, więc pokażemy go w kolejności numer 1.
Tak, dokładnie.
I ten domek
Nie ma tu miejsca dla nas dwóch.
wygląda następująco. 3, 4. A czekaj, bo go nie widać za liściami.
<laughs>
To może zacznijmy sobie od domku Denego, który wygląda następująco. Jest to domek, który rozlega się na całe, ale to prawie całe jezioro. Myślałem, że da mi trochę przestrzeni na moją rozbudowę, na moją ekspansję, ale no niestety
Tak. Nie. Czy nie, no wiesz, jak chcesz, to możesz, ja, wiesz, no ja ci mogę wynajmować trochę kawałek tego domku, nie, no i wiesz.
ja ci mogę go ukroić, jak będę chciał.
To jest jakiś korytarz ogólnie i w tym korytarzu w sumie nie wiem, tu nic nie będzie na pewno. Ale tutaj tą część mógłbym ci wynająć i ty byś mógł mi płacić, wiesz, w naturze albo w diamentach. To już zależy od ciebie.
To wolałbym akurat w diamentach. I tutaj mamy taki Ładny, <laughs> ładny, nie wiem, jakby to nazwać, takie ładne.
Ładny przepływ.
Ładny przepływ prosto do mojego domku, który wygląda następująco. Mi się wydaje, że styl kubistyczny tego domku jest ładniejszy od twojego. Tutaj mamy smokery, tutaj mamy blast furnace, a tutaj mamy...
O, już cheatuję, już cheatuję, moi drodzy.
Nie czytuję, nie czytuję. A tutaj mamy normalne piece. Ogólnie jakby ktoś nie wiedział, blast furnace to są do przepalania rud, a tutaj smokery do przepalania jedzenia szybszego oczywiście. Czy gdzie jest moja połowa diamentów? Dobra, oddawaj to, stary. Oddawaj to, stary.
Proszę bardzo, ja nic nie mam.
Oddawaj wszystko. Oddawaj wszystko.
Patrzyłeś tą skrzynkę. No już oddałem.
No dobra.
<laughs>
Ogólnie, co będziemy w dzisiejszym odcinku robić? Mianowicie wyruszamy dzisiaj na wyprawę.
Wyprawę.
Zobaczymy, co tam znajdziemy. Mam nadzieję, że znajdziemy jakąś może wioseczkę. Także stary, przygotuj się na tą wyprawę i będziemy spinkalać. Polecam dziś sobie wziąć jakieś drewienko.
O, tu byś mi pożyczył trochę tego diaksów. Mi się już kończy kilof, kurde, ziom.
Patrz. Masz.
Biorę żelazo, mogę. Dziękuję.
Ej, zostaw mój węgiel, stary. Wiesz, ile tak układałem w tego węgla w tym? Żeby to było równomiernie.
Dobra, wyruszamy, chodź, chodź. Boso, ale mam dla ciebie taki challenge pewien. Widzisz mnie?
No, widzę cię, niestety.
Czego nie mam?
Czego nie masz? Butów.
Dokładnie, idziemy boso przez świat.
Fajnie by było znaleźć, wiesz co? Fajnie by było znaleźć biom ten taki iceberg, czyli te lodowe wzgórza, bo tam moglibyśmy dzięki temu lodu, co tam jest, zrobić autostradę.
Gdzie?
Nie wiem, ale moglibyśmy zrobić.
Po co? Jakim celu?
Ocean też by było fajnie zrobić i poszukać jakichś tych. <coughs> Moglibyśmy też znaleźć jakiegoś zwierzaka.
A jakiego zwierzaka?
No, na przykład pandę. Rozglądaj się po dnie, ponieważ po dnie możemy napotkać się na statki, jak i na utopce.
Tu coś jest, jakaś wyspa! Nie, to nie wyspa, to jest po prostu drugi kontynent.
Ej, mamy pierwszy statek, mamy pierwszy statek.
Ten statek to taki niestatek trochę, mordeczko, mordunia.
No tak trochę statek, tylko tak jakby w terenie, wbity.
No taki jakiś, nie wiem. O, tu jest lawa, Jezus, prawie bym wpadł, gość.
I mamy stary treasure map, mamy treasure map.
Nie mów cały czas stary, bo mnie to denerwuje.
Tu powinna być jeszcze jedna skrzynka gdzieś.
That sounds great, bro. Tutaj są deski pod ziemią. Ona będzie pod ziemią gdzieś, wiesz? O, jest, widzisz?
Co tam ciekawego?
Kurde, ale pusta jest.
Emeraldziki zawsze spoko. NW, tam musimy iść. Za mną.
Na lama na S. Dobra, biegniemy.
Za mną, za mną. Gramy w papier, kamień, nożyce, kto bierze zawartość ze skrzynki.
Dobra, uważaj, uważaj, bo bije! No.
Kilof to jest kamień, siekierka to jest papier, miecz to jest nożyczy. Nożyczki. <laughs> Jesteś gotowy?
No. Jestem gotowy.
Jesteś gotowy?
Jestem gotowy!
3, 4. No to 3, 4. A, remis.
A, 1-1.
3, 4. A, i co, i co? 3, 4. Dziękuję bardzo, skrzyneczka będzie moja.
Nie! No. O nie! O nie, to jest fucking horda normalnie, gościu.
Dobra.
Gówniak mnie mały bije, stary. Biegną na mnie.
Stary, co odwróć się, odwróć się, odwróć się.
Dajcie mi zrobić zdjęcie. Dziękuję, do widzenia.
Dobra, uciekaj, bo cię zabiję jeszcze.
Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Nie ma nic tu po mnie.
Fajnie, bo ten skarb jest w takiej wysepce, zobacz. O, właśnie na tej. Mam 28 level i bardzo nie chciałbym go stracić. <gasps> Żółwie tu mamy, patrz, patrz młody, żółwie.
O. Żółwi ninja! Witam, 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 witam. Chodź, ja go tu przypilnuję. Ej, czym się karmi żółwie? Czym się karmi?
Weź go, zakop go i potem po niego przyjdziemy.
Nie, nie idź tutaj, nie idź tutaj, mordo. Franklin, nie idź tutaj, musisz iść tutaj.
<laughs> Franklin.
Franklin z GTA 5. Bo on też miał zielone barwy. Wykop jeszcze jedną. O, nie, o tutaj, Patryk.
No staram się, staram się.
O tu, o tu, o, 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 o. Think smart, think smart.
Dawaj, dawaj. No, Franklin.
Franklin, get the fuck out do dziury. O jest, dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
No i gitara, no i fajnie. Teraz trzeba mu znaleźć partnerkę.
I teraz mu jeszcze... Franklin, powierzam ci opiekę Emeralda. No, Franklin, nie uciekaj, tylko błagam cię. My cię tu nie trzymamy w niewoli, pamiętaj, my tu...
Jesteś wolnym żółwiem. Dobra, możesz to, ja też tam włożę.
Jesteś wolnym żółwiem, ale jesteś aktualnie zamkniętym żółwiem, więc...
Jesteś...
Franklin, masz tu dwa emeraldy. Jakby ktoś cię, wiesz, chciał porwać, to mu wbij emeralda w pysk.
Powinniśmy kopać chyba w miejscu wskazanym na mapie, czyli tutaj. O, proszę cię bardzo, ale zajebiście. O, stary, dawno takiego sztosu nie widziałem w takiej skrzynce.
Ej, ale tak by the way, to ten Franklin, wiesz, jak mu ktoś poda rękę, on wyjdzie.
<laughs> O kurwa, rzeczywiście.
Trzeba go zakopać. O, dokładnie.
Żeby, pamiętajcie, to...
I jeszcze tutaj oznaczymy takim, o, taką wieżą, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest, z daleka.
Co się tak świeci? Ej, tam coś jest na dole. A nie, to jest chyba po prostu rafa kolorowa.
Psia dupa.
Koralowa.
Ej, tam jest jakaś wyspa! Wyspa skarbu!
Wyspa! O, patrz, tam jest rafa koralowa, widzisz ją? Po lewej stronie, zajebiście to wygląda.
Lafa kolorowa?
Łafa kolala...
O, ale fajna wyspa!
Koralowa lafa.
Wyspa żółwi! O!
O, wyspa to jest ten! Majki? Jak był ten drugi? Był Majki, był...
Nie oglądałem tego, ale tak w sumie
Jak oglądałeś? Ej, czy to są gąbki? Czy co to jest? Mogę sobie to wziąć. Ej, ja nigdy tego nie miałem w ręce.
nie widzę.
Ale sztos! Zaraz przyjdę na wyspę.
Dobra, płynę na wyspę żółwi. Jedę się tam zacywilizować.
Co to jest? Ej, wyspa żółwi to jeszcze lepsze miejsce do mieszkania niż tamto.
Szczerze, to już taka wyspa żółwi nie jest, bo tu już ani jednego żółwia nie ma. Są stary dwa drzewa nie, trzy drzewa, przy czym jedna brzoza. Trochę mi to przypomina takiego sławnego mema. <laughs>
Ej, ta wyspa to jest bardzo dobre miejsce do osiedlenia się, tak szczerze. Ja wiem, że mieliśmy niby tam, ale podejmiemy decyzję, czy nie przeprowadzić, przynajmniej według mnie.
Nie, nie! Za długo budowałem ten dom, nie!
<laughs> A jakbym ci go tak przez przypadek spalił?
Jakbyś mi go tak przez przypadek spalił, to ja bym spalił...
A! A! Właśnie wcześniej się jarałem tymi, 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 tymi.
Nie! To chcesz, to sobie tu mieszkaj i możemy sobie do siebie autostradę zrobić. Ja tam zostaję. Nie ma opcji jakiej nawet.
Bo mam kolejną mapę, o którą możemy zagrać.
Jestem. To już nie jest wyspa żółwi, to już jest wyspa...
Co ty je zabiłeś?
No uciekły, no. Ja ich nie powstrzymywałem, one mają wolną wolę. Ja nie jestem...
O.
O, ja jestem, no, jak to się nazywa? Humanitarny jestem.
Humanitarny. Mamy kolejną mapę, która jest całkiem blisko, jeżeli tak się by na to Spatrzeć. Kolejny statek.
Dobra, no.
A nie!
Ale fajne ryby.
A nie, dobra, zostaliśmy oszukani.
To jest Franklin, ale wiesz co? Możemy sprawdzić, czy jeszcze żyje.
Ta mapa prowadzi do tej samej mapy.
Chodź.
No nie, to jest oszustwo. Musimy coś zrobić na wyspie żółwi.
Mówisz to 20. raz dzisiaj, zrób coś, a nie gada.
Ej, ta wyspa żółwi jest zbyt piękna, żeby tak ją opuścić po prostu.
No jest zbyt piękna, to prawda. Aczkolwiek powiem ci tak, ja tu nie zamieszkam. Tu nie ma miejsca dla nas dwóch, a ja się stąd wynoszę.
Płyńmy dalej. No może znajdziemy jeszcze jakieś inne przygody. Co ty na to?
Płyń, nie gadaj. O, jakiś ląd, widzę ląd, widzę ląd.
Ale patrz, co jest pod nami.
No widzę.
To jest super. Ja.
No, fajne, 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 bardzo fajne.
Ja.
Ej, tu też jest jakaś wyspa. Ej, ta wyspa jest już taka konkretna.
Ej, ta wyspa jest wywista.
Ona jest już taka mega konkretna. Tak, jest, to prawda. To jest normalnie taka kwadratowa masakra, nie? O!
Ej, to jest wszystko. Ja tutaj bym chciał, bo tam ten teren jest taki bezpłciowy bardzo. Tu by się zrobiło mur naokoło wyspy, sprowadziłoby się villagerów. Ej, to miejsce jest wykiurwiste.
Dobra, proszę tylko, to możesz mi zapłacić w postaci 20 diamentów, żebym się stąd przeprowadził, żebym się stamtąd przeprowadził.
Ja, tu zajebiście. Dobra, mam zapisane kordy, możemy płynąć dalej. Najlepsze jest to, że na tej naszej tajnej wyspie znajduje się chyba jeszcze skarb. To nie jest ta wyspa, na której się osiedlaliśmy, nie?
Która wyspa?
Co mówiliśmy, że taka fajna, czy to ta? Nie, to nie ta. Ale ta jest równie fajna.
Chyba nie.
Aczkolwiek nie aż tak fajna jak tamta. Tylko że ta skrywa tajemnicę skarbu i masę creeperów. Ej, tego tu jest taka masa!
Dobrze, wojownik z Minecraft. Idziemy. Please, cop here, cop here, cop here. Dobra, uwaga, kopię pod siebie. O Jezus!
O, jest.
O! Hello and welcome, my friend.
No, tak średniawko, tak powiem. Nic takiego szczególnego.
No.
Chyba ta wyprawa godzinna.
Stary, mamy stary serce oceanu. Obydwaj. Wiesz, co to znaczy?
Z tym sercem oceanu możesz zrobić taki konduit, który pozwala ci oddychać pod wodą i ogólnie szybciej kopać w wodzie.
Ale to takie nieskończoność?
Tylko na danym terenie. To chyba pora wracać do domku, co?
No chyba pora wracać do domku, czyli kolejna godzina, moi drodzy, wracania. Prowadził cię Krzysztof Hołowczyc i giń ty... O, trójka szkieletów.
Dobra, jesteśmy już w domku i podsumowywując naszą wyprawę, przede wszystkim uratowaliśmy niewinnego żółwia z potrzasku oraz znaleźliśmy nowy potencjalny dom, który może w przyszłości, nowe potencjalne miejsce, które w przyszłości może nam posłużyć jako domostwo, chyba że danego nie uda mi się przekupić.
Ui. Ja mówię ci, że musisz mi dać tyle diamentów, co najmniej dwie dychy, żebym to przemyślał. Uwaga, żebym to przemyślał, a czy przemyślę pozytywnie, czy negatywnie, to już zależy od innych czynników.
Ale ja też muszę pozbyć się mojego domku w takim razie. Nie, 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 żadnych diamentów nie dostaniesz jak na razie.
Dobrze, dobrze.
Jak na razie to możemy skończyć ten odcinek.
Dobra.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobał. Myślę, że dużo kontentu tam było. Kolejny odcineczek udanego. Tak mi się wydaje, że będzie nagrany.
Tak, dokładnie, dokładnie.